Witajcie kochani, dzisiaj mam dla Was filmik taki, o który wiele z Was prosiło, bądź też wiele z Was sugerowało mi, abym zrobiła jego własną wersję, czyli paznokcie w stylu water marbling, czyli takie wodne wzorki. Z tego co wiem, wiele z Was jest zaznajomionych z tematem, jak się to robi, ale no jeszcze chyba takiego polskiego filmiku nie było, nie widziałam. W każdym razie postanowiłam dzisiaj, korzystając z okazji, że mam jakieś tam w miarę światło dobre i, i warunki, żeby to zrobić, i czas przede wszystkim. E, dlatego to jest w ogóle moja pierwsza próba um, z tymi wodnymi wzorkami, dlatego bądźcie dla mnie <laughs> wyrozumiali, bo no nie są one idealne, każdy jest inny i to taki dość widoczny sposób się od siebie różnią, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam się podobają. Mnie osobiście najbardziej podoba się kciuk, bo taki kwiatuszkowaty wyszedł. No i cóż, jeżeli jesteście zainteresowani, jak to zrobiłam, jak to wygląda, to zapraszam Was do oglądania dalszej części filmiku.
Zaczynamy od tego, że paznokcie mam pomalowane na biało. Ja akurat użyłam lakieru z China Glaze, który nazywa się o dziwo e, Snow, ale tak naprawdę możecie użyć jakiegokolwiek białego lakieru. E, I pokażę Wam wszystko to, co będę robiła na, na tym palcu, będzie mi najprościej. Oczywiście tutaj mam jeszcze pustą rękę, ale to... Jak widzicie, wokoło tego robi się dużo bałaganu i w ogóle jest to mój pierwszy raz z tymi wzorkami wodnymi, water marbling. E, ale no, e, jedne wyszły lepiej, <laughs> tak jak tutaj, drugie wyszły gorzej. To jest dosyć fajne, że każdy z tych wzorków jest tak naprawdę inny i um, fajnie by było, gdybym na przykład wszystkie mogła sobie zrobić takie, jak mam tutaj na, na tym środkowym paluszku, no ale to nie wyjdzie. Tak jak widzicie, to był w ogóle pierwszy, <laughs> najbardziej nieudany, ale go zostawiłam. Um, też podoba mi się to, co wyszło tutaj na kciuku. Zobaczymy. Listę wszystkich lakierów, które ja użyję, będziecie mieli pod filmikiem, bo teraz bez sensu, żebym wam je wszystkie pokazywała. To, co potrzebujemy, to oczywiście um, jakiś pojemniczek z wodą. Tak jak widzicie, taki, który będziecie mogli ewentualnie na stracenie. Tutaj mamy jakieś farforcle, to jeszcze zabierzemy. Taki, który będzie mógł być po prostu na stracenie, bo no nie ukrywajmy, y, tutaj w grę wchodzą lakiery, więc to się będzie niszczyć. Y, no i co, teraz w zależności od tego, y, jakie kolory sobie wybraliście, robicie nimi kropeczki na wodzie. U mnie najpierw idzie różowy, następnie granatowy, niebieski, fioletowy No spadaj. I na koniec srebrny. I teraz bierzemy sobie, ja mam taki patyczek, ten do skórek, z takim ostrym zakończeniem, może być to też wykałaczka. E, I po prostu robimy sobie wzorki. Najlepiej w międzyczasie czyścić sobie mm, ten patyczek o coś, żeby nam ten lakier nie zostawał. Ok. I teraz ja szybciutko obkleję sobie jeszcze palec taśmą, bo oczywiście o tym z wrażenia zapomniałam. Dookoła obklejam sobie tutaj skórki, żeby po prostu ten lakier, który znajdzie się na nich po włożeniu palca do tej wody, żeby szybko usunąć. Przy pomocy taśmy jest to po prostu dużo, dużo łatwiejsze, ponieważ większość osadzi się na tej taśmie, którą będę miała właśnie naklejoną. Tak więc tak sobie obklejam, tak jak widzicie, ten palec. I teraz w najciekawszym miejscu spróbuję sobie jakoś włożyć ten palec i od razu przygotowałam sobie już tutaj patyczek, żebym mogła to, co będzie dookoła palca, odsunąć, bo gdybym tego nie zrobiła, to po wysunięciu palca z wody wszystkie resztki też wylądowałyby na wzorku. No i spróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wkładam, zanurzam i to, co tutaj zostało, ściągam. Ok, widzicie? Mam już cały palec w tym. Wezmę sobie może... O, ja mam chusteczkę przygotowaną, trochę wytrę, żeby mi nie kapało. Widzicie, to wygląda na początku niezbyt interesująco. Też dalej jak ściągnę tą taśmę, nie będzie fajnie wyglądało. Pomogę sobie nożyczkami, będzie mi prościej, żeby tego wzorka nie zniszczyć, bo oto niestety jest przy ściąganiu taśmy dosyć łatwo. Okej. I tak jak mówię, musicie się przygotować, że to jest bardzo brudna sprawa robienie takich wzorków. Ok, wam go pokażę w przybliżeniu, jak on teraz wygląda. Oczywiście skórki mam całe utytłane, ale to oczywiście wystarczy wziąć wacik albo jakiś um, korektor taki w pisaku i wyczyścić. I ja zaraz to zrobię i do Was wrócę.
Tak jak widzicie, wyczyściłam już sobie tak mniej więcej, oczywiście rękę mam brudną, wyczyściłam sobie mniej więcej te skórki i um, te paznokcie o, Te paznokcie prezentują się w ten sposób. Oczywiście będę musiała sobie jeszcze dorobić drugą rękę, ale to już może um, daruję Wam patrzenie na to, bo to troszeczkę mi się na tym schodzi pomiędzy czyszczeniami. Dajcie znać, co myślicie o takiej technice. Oczywiście to jest tak w ramach ciekawostki. Wiem, że wiele z Was sugerowało mi, abym zrobiła swoją wersję tego filmiku, dlatego też dzisiaj, korzystając <clears throat> z okazji, po prostu zabrałam się za to. Dajcie znać, co o tym myślicie. Oczywiście można do tego dodać jakieś ozdóbki, mogłabym to pokryć jeszcze na przykład takim brokatem, albo nie wiem, przykleić cyrkonię, żeby było bar- jeszcze bardziej zwariowane. To już wszystko zależy od inwencji twórczej. Tak więc tak, dajcie znać, co o tym myślicie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!
Gotta go off another name, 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 name. Gotta go off another name, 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 name. Get beat back, get beat back, get beat back, get get beat back, back, get beat back, get beat back, get beat back, get get beat back.